Jak ograniczyć widoczność wyświetlanych danych w modułach w subiekcie nexo PRO+. W celu ograniczenia użytkownikowi wyświetlanych danych w modułach należy wejść do modułu Konfiguracja, definicje widoków. Kolejno należy odnaleźć widok, który ma podlegać ograniczeniu widoczności. Można modyfikować widoki wbudowane, ale można także na ich podstawie dodać nowe i tak właśnie zrobimy. Przykładowo wykorzystany zostanie widok klienci. W sekcji Ograniczenie widoczności danych dodamy warunek, który ograniczy możliwość wyświetlania klientów tylko do tych, którzy zostali przypisani do konkretnej grupy. Ponieważ w ograniczeniu można dodatkowo stosować warunki, to dodamy warunek, który dodatkowo zawęzi wyświetlanie listy klientów tylko do tych, którzy mają przypisaną określoną cechę. Oprócz ograniczenia widoczności wierszy, można oczywiście odpowiednio przygotować definicję widoku dla użytkownika. W zakładkach Kolumny i Filtry można określić, które z nich mają być widoczne, ukryte czy też wyłączone. Zakładka Filtry oferuje jeszcze możliwość wybrania domyślnej opcji, według której nastąpi filtrowanie po uruchomieniu widoku. Teraz należy zapisać definicję widoku i przypisać ją do użytkowników. Dodatkowo, jeśli użytkownik nie powinien móc zmieniać tych ustawień, warto skorzystać z uprawnień związanych z konfiguracją widoku. Za ogólny dostęp odpowiada uprawnienie Konfiguracja widoku. Przykładowo odebranie użytkownikowi uprawnienia zmiana filtrów spowoduje brak możliwości zmiany filtrów zarówno w modułach, jak i konfiguracji widoku. Użytkownik z przypisaną nową konfiguracją widoku po zalogowaniu zobaczy dokładnie tylko takie dane, jakie zostały przed momentem skonfigurowane. Nie może wybrać innych grup czy cech klientów w filtrach. Widzi tylko klientów z danej grupy lub o danej cesze.